Zgłosił się do nas pan, który nie zdał badania M P U w sprawach za alkohol. Przygotowywał się w jednej polskiej firmie do badania M P U, tam miał osiem godzin. Niestety nie jest to niemiecki psycholog transportu, więc ta firma nie ma dużego doświadczenia, także wynik zakończył się negatywny. Przeczytałam, żeby dowiedzieć się, co poszło nie tak, bo pan nas prosi o pomoc, żebyśmy my teraz go przygotowali, żeby tym razem zdał badanie M P U. Także ym, zapraszam Was serdecznie na bezpłatne szkolenie piętnastego stycznia, żebyście się dowiedzieli, tam będę mówić, jakich błędów nie popełniać podczas rozmowy z psychologiem, jakich błędów nie popełniać, żeby tutaj przy wyborze odpowiedniego psychologa transportu, który przygotuje Cię do badania M P U, jeśli chcesz takie przygotowanie mieć. To wszystko dostaniesz ode mnie za darmo, także napisz w komentarzu chcę, jeśli chcesz otrzymać linka do zaproszenia do, właśnie do tego szkolenia. A więcej będę mówić na tym szkoleniu, co poszło nie tak. Tutaj jest osiemnaście stron, takie Gutachten analizujemy bardzo często. Tutaj pan był bardzo zawiedziony, bo zapłacił um, kilka tysięcy, tak, euro za przygotowanie. Um, I teraz jest do tyłu o te pieniądze, a najgorsze, że jest do tyłu o kilka miesięcy, bo dopiero za kilka miesięcy może po raz kolejny starać się tutaj o to, żeby podejść do badania M P U. No i co? I niestety nie ma uprawnień, jego praca jest zagrożona, jego mm, dalej jest uzależniony od innych osób, które go wożą do pracy. Także nie popełniaj tych błędów, o tym wszystkim będę mówić na szkoleniu. Do zobaczenia.